No, dzień dobry. Dziś, kochani, chciałbym pokazać silniczek 12 V z płynną regulacją obrotów, gdzie mamy gotowy produkt. I silniczek wykonuje prawe, jak i lewe obroty. Napędza nam słynną tokarkę w prawą stronę, jak pokażę Państwu, i zarazem w lewą. No i zasilany jest z akumulatora 12 V. I oczywiście trzeba zwrócić uwagę na podłączenie tego urządzenia gotowego. Tutaj mamy potencjometr, którym regulujemy obroty z cyfrowym wyświetlaczem. No, silniczek jeszcze tak wygląda. Tradycyjnie jest ten mocniejszy silniczek. Przymocowany jest w ten sposób. I zrobiłem na kole pasowym wielorowkowym. Będzie to służyło do filtra ogrodowego. Obroty podreguluję tutaj szybciej. W procentach podaję. Na stówę to idzie stówa. I właśnie doedukowałem się, że mam prawe i lewe obroty. A teraz zobaczymy prawdziwą moc tego silniczka. To jest taki mały Herkules. Ja sobie przeciągnę tutaj, bo nie mam operatora dzisiaj. Pokażę Państwu, jaką ten silniczek ma siłę.
I będziemy podkręcać do przodu biurka oczywiście. I podejrzewam, że się nie zatrzyma. Pomalutku pokręcam tutaj. I on sobie kroi. Szczela, bo to nie ma obrotów. Ale idzie. Także mały Herkules nam ciągnie. Naprawdę jest gigant. Można go nazwać śmiało małym Herkulesem. To urządzenko też jest dostępne. Jakby ktoś chciał, to zapraszam. Jest dostępne u mnie. Dobrze, potoczymy sobie jeszcze, przesuniemy. No i mały Herkules będzie ciągnął. Może wrócimy z powrotem, bo nie chcę do tyłu cofać noża, bo bym mówił, to jest nóż z węglikiem. Ale chcę pokazać, że ten silniczek naprawdę jest mega, mega mocny. Ma uniwersalne zastosowanie. Trochę pomysłu. No, obudowy mi tam drżą. Wrzeciono staje. Także odkręcę sobie tutaj. Dobra, teraz jeszcze obrotami się pobawimy i potencjometrem się pobawimy.
Rusza nam od 36-5%. Jest bardzo czuły. Jak i to samo robi w prawo. Także mały Herkules nie tylko ciągnie wrzeciono i tnie metal, <laughs> ale jeszcze skrzynię biegów ciągnie od żuka. Dobrze, to na dziś tyle. Także ten nie zasilacz, tylko przetwornik składa się z potencjometra, który się mocuje odpowiednio, i wyłącznika prawo-lewo, który też umiem już podpiąć analogowo, manualnie. A tutaj gotowy podzespół się kupuje i jest. I tak samo tutaj jest podłączenie po prawej stronie plusik, motor i nie wolno odwrotnie, bo się spali, a silniczek to prawe albo lewe, nie ma problemu. Także dziękuję serdecznie za uwagę.